Czytanie z Apokalipsy świętego Jana Apostoła. Świątynia Boga w niebie się otwarła i Arka Jego Przymierza ukazała się w Jego świątyni. Potem wielki znak ukazał się na niebie. Niewiasta obleczona w słońce i księżyc pod jej stopami, a na jej głowie wieniec z gwiazd dwunastu. A jest brzemienna i woła, cierpiąc bóle i męki rodzenia. I inny znak ukazał się na niebie. Oto wielki smok barwy ognia, mający siedem głów i dziesięć rogów, a na głowach jego siedem diademów. A ogon jego zmiata trzecią część gwiazd z nieba i rzucił je na ziemię. I stanął smok przed mającą rodzić niewiastą, ażeby skoro porodzi, pożreć jej dziecię. I porodziła syna, mężczyznę, który wszystkie narody będzie pasł rózgą żelazną. I zostało uniesione jej dziecię do Boga i do Jego tronu. A niewiasta zbiegła na pustynię, gdzie ma miejsce przygotowane przez Boga. I usłyszałem donośny głos mówiący w niebie: teraz nastało zbawienie, potęga i królowanie Boga naszego i władza Jego pomazańca. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Bądź pochwalona, Boża Rodzicielko.
Bądź pochwalona, Boża Rodzicielko.
Posłuchaj, córko, spójrz i nakłoń ucha. Zapomnij o swym ludzie, o domu swego ojca. Król pragnie twego piękna, on twoim Panem, oddaj mu pokłon. Bądź pochwalona, Boża Rodzicielko. Córa królewska wchodzi pełna chwały, w złoto głów odziana. W szacie wzorzystej do króla ją prowadzą, za nią przywodzą do ciebie dziewice jej druhny. Bądź pochwalona, Boża Rodzicielko. Wiodą je z radością i w uniesieniu, wkraczają do królewskiego pałacu. Synowie twoi zajmą miejsce twych ojców, ustanowisz ich książętami na całej ziemi. Bądź pochwalona, Boża Rodzicielko.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Szczęśliwa jesteś, Najświętsza Panno Maryjo, i godna wszelkiej chwały, bo z Ciebie się narodziło słońce sprawiedliwości, Chrystus, który jest naszym Bogiem. Alleluja, alleluja.
Pan z wami i z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Chwała Tobie, Panie.
Wiadomość, panie.
Gdy Jezus mówił, jakaś kobieta z tłumu głośno zawołała do Niego: Błogosławione łono, które Cię nosiło, i piersi, które ssałeś. Lecz On rzekł: tak, błogosławieni są raczej ci, którzy słuchają Słowa Bożego i przestrzegają, i go przestrzegają. Oto Słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. W minionym tygodniu, w środę, kiedy gromadzimy się w naszej wspólnocie parafialnej jako wspólnota Róż Żywego Różańca, zachęcałem do krucjaty jednej intencji, by Maryja była bardziej znana, miłowana, by jej wezwanie z Fatimy poznał i wypełnił świat. Zakończyła się Wielka Nowenna Fatimska. Zakończyły się obchody stulecia objawień Matki Bożej Fatimie. Ale jesteśmy wszyscy znowu zaproszeni do krucjaty jednej intencji, bo to właśnie dzisiaj, trzynastego maja, z różańcem w ręku rozpoczynamy nabożeństwa fatimskie, które są ratunkiem dla świata. I uczestnicząc w tych nabożeństwach i rozważając tajemnicę Różańca Świętego, chcemy ratować świat, siebie razem z Maryją. Szczególnie w tym trudnym czasie, jakim jest pandemia, epidemia koronawirusa.
Sam Ojciec Święty Franciszek zachęca nas i zaprasza do tej modlitwy różańcowej. Już od kilku lat w naszej parafii przed każdą mszą świętą wieczorną, czy też w sobotę, w niedzielę przed poranną mszą świętą odmawiamy różaniec. Jako ta wspólnota, która nosi tytuł Matki Bożej Fatimskiej. Chcemy właśnie wypełniać jej zaproszenie, jej wezwanie. Ale cóż to jest ta krucjata jednej intencji? To zaproszenie do dowolnej co do, co do miejsca, czasu i formy modlitwy, pokuty czy ofiary podjętej w intencji tej bardzo konkretnej, by Maria była bardziej znana i miłowana, by jej wezwanie z Fatimy poznał i wypełnił świat. I tę intencję sformułował sam Jezus, a wskazała Matka Boża, a wskazała ją Matka Boża Fatimie. Nie jest więc ważne miejsce i czas. Ważne jest, by ona właśnie wypływała z naszego serca. Jako też wspólnota Róż Żywego Różańca chcemy się włączyć w tę krucjatę właśnie od dzisiaj, od trzynastego maja, pierwszy dzień objawień fatimskich. Chcemy, by właśnie Maria była bardziej znana i kochana, ale też chcemy pamiętać o tych innych wezwaniach Matki Bożej w Fatimie, jak chociażby nabożeństwa pierwszosobotnie wynagradzającej Niepokalanemu Sercu Maryi. Tym bardziej, że przecież nasza ojczyzna została ofiarowana Niepokalanemu Sercu Maryi. Chcemy też w te pierwsze soboty miesiąca być w stanie łaski uświęcającej, przyjąć Komunię Świętą w intencji wynagradzającej za wszystkie grzechy bluźnierstwa wobec Niepokalanego Serca Maryi. Chcemy rozważać tajemnicę Różańca Świętego. Chcemy modlić się właśnie w tych intencjach wynagradzających. To jedno dzisiejsze przesłanie z tego dnia fatimskiego. Dzisiaj także mija kolejna rocznica zamachu na Ojca Świętego Jana Pawła drugiego, dziś naszego wielkiego świętego. W planie miałem to, aby w tym bocznym oknie, patrząc na prawą stronę, był zamontowany na setną rocznicę urodzin Jana Pawła drugiego różaniec z wizerunkiem świętego Jana Pawła drugiego. Nie różaniec, tylko witraż, przepraszam, z wizerunkiem świętego Jana Pawła drugiego z różańcem w ręku.
To przecież pielgrzym, który rok po zamachu udał się do Fatimy, aby tam dziękować za ocalone życie. To wtedy po zamachu Jan Paweł drugi zaczął też zgłębiać tajemnicę objawień i treść całego orędzia Matki Bożej z Fatimy. Pozwólcie, że chociaż przypomnę krótki fragment, który słów Jana Pawła drugiego właśnie wypowiedzianych w Fatimie trzynastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. Z, z czym dzisiaj staje wobec Boga Rodzicy w jej fatimskim sanktuarium? Staje odczytując z drżeniem serca owo wezwanie do pokuty, do nawrócenia, żarliwego wezwania, wezwanie żarliwego serca Maryi. Tak odczytuję raz jeszcze z drżeniem serca, widząc, jak wiele ludów i społeczeństw, jak wielu chrześcijan poszło w przeciwnym kierunku, aniżeli ten, który wskazuje fatimskie orędzie. Grzech zadomowił się na dobre w świecie. Negacja Boga szerzy się poprzez ideologię, zamysły i plany istot ludzkich. Ale z tego właśnie powodu ewangeliczne wezwanie do pokuty, nawrócenia wyrażone w orędziu Maryi pozostaje wciąż aktualne. Jest jeszcze bardziej aktualne w obliczu cierpień i ze świadomością zła, jakie szerzy się w świecie i zagraża współczesnym osobom ludzkim, narodom i całej ludzkości. Następca Piotra staje tu z głęboką wiarą w odkupienie świata, w zbawczą miłość, która zawsze pozostaje silniejsza, zawsze potężniejsza niż wszelkie zło. Jakże wciąż aktualne są te słowa świętego Jana Pawła drugiego w obliczu tych wszystkich zagrożeń, których dzisiaj doświadczamy, które dzisiaj przeżywamy. Błogosławieni są raczej ci, którzy słuchają Słowa Bożego i go przestrzegają. Niech te słowa, słowa samej Ewangelii, niech też te słowa świętego Jana Pawła drugiego będą dla nas umocnieniem i taką wewnętrzną radością, że trwając przy Bogu, trwając przy Bogu razem z Maryją, z Matką Fatimską, Bóg nas zachowa od wszelkiego zła i da nam też tą możliwość nawrócenia całego świata i wynagrodzenia za wszelkie zło i ludzkie słabości.